Prezentuję sterownik STAG 400 DPI. Nazywam się Marcin Dziewiątkowski. Jestem kierownikiem działu wsparcia technicznego firmy AC. Sterownik STAG 400 DPI jest układem dedykowanym do współpracy z silnikami z wtryskiem bezpośrednim benzyny. Sterownik STAG 400 DPI ma możliwość połączenia ze sterownikiem benzynowym poprzez złącze OBD. Na podstawie parametrów odczytanych ze sterownika benzynowego istnieje możliwość uruchomienia autoadaptacji dawki gazu. Dodatkowe funkcje sterownika to czytnik parametrów OBD oraz autokasownik błędów OBD. Bardzo istotną cechą sterownika STAG 400 DPI jest wbudowany algorytm ochrony wtryskiwaczy benzynowych. Układ w trakcie jazdy na gazie odpowiednio uruchamia wtryskiwacze benzynowe, dbając o przepływ i temperaturę wtryskiwaczy. Z dnia na dzień na rynku przybywają coraz to nowsze rozwiązania silników benzynowych, dlatego nasz sterownik jest w ciągłej fazie rozwoju. Ze względu na skomplikowaną konstrukcję silnika z bezpośrednim wtryskiem oraz zaawansowane algorytmy sterujące sterownika benzynowego, przed montażem silnika z bezpośrednim wtryskiem z użyciem sterownika STAG 400 należy odwiedzić naszą stronę www lub skontaktować się z doradcą technicznym w celu weryfikacji dostępności danego kodu silnika. Do każdego kodu silnika dostępne są dedykowane instrukcje. Celem utworzenia instrukcji było skrócenie czasu montażu instalacji oraz uniknięcie błędów montażowych. W instrukcji zawarte są wszelkie niezbędne informacje, jak kolory przewodów i pinologia sterownika benzynowego. Dodatkowo sugerowane są rozmiary dyszy wtryskiwaczy, ciśnienie reduktora oraz lokalizacja komponentów. Wszystkie zasugerowane połączenia w instrukcji są bardzo istotne. W przypadku pomylenia chociażby jednego przewodu system nie będzie pracował. W przypadku jakichkolwiek problemów z działaniem instalacji sugerujemy kontakt z doradcą technicznym lub bezpośrednio z działem wsparcia technicznego firmy AC. W przypadku instalacji z bezpośrednim wtryskiem STAG 400 DPI sugerujemy użycie komponentów marki STAG, reduktorów R02, R01 oraz wtryskiwaczy W02, W01. W skład zestawu STAG 400 DPI wchodzą sterownik STAG 400 DPI, wiązka sterownika, czujnik ciśnienia PS04, czujnik poziomu gazu wraz z wiązką, konfekcja i schemat podłączenia instalacji. Dziękuję za uwagę. Po więcej szczegółów zapraszam na stronę www oraz zachęcam do kontaktu z doradcami technicznymi.